Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj nagramy filmik z Ultimate'a. Zaczynamy. Otworzymy sobie paczkę na wypożyczonego piłkarza. Zaczynamy. Zastanawiam się już, jaki to może być. I mamy ekrany SP i Tiago! Tak jest! Mamy Tiago. Już. Dobrze, dziękuję. Tu mamy Tiago. Dajcie suba, łapkę w górę. Chociaż jeszcze otworzymy dwie paczuszki, ale to już będą słabe. Mamy tu skład mój. Jeszcze sobie otworzymy jedną paczkę.
All born with the good in us. We're all in need of love. Dreams get torn, but we stand.